Siema wam wszystkim, cześć i witajcie. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę na temat tego, jak podejść do sytuacji, kiedy rozładunek bądź załadunek nie układa się po naszej myśli i musimy odstać swoje na parkingu bądź pod firmą. Ciekawi? Zapraszam do oglądania. Jak sami dobrze wiecie, super jest, kiedy nasze drogi poukładają się tak, że pod firmą stoimy pół godziny, a potem jedziemy zaraz na bazę, ładujemy się, powrót do domu i weekendzik w domu. Super jest w takiej sytuacji, ale nie zawsze się zdarza.
Jak nie zawsze. Ja tam co weekend jestem w domu i zarabiam swoje. Nie powiem ile, ale więcej niż ty.
Wszystko się zgadza, ale nie zawsze udaje nam się zjechać wtedy, kiedy chcielibyśmy zjechać. Czasami jest tak, że po prostu musimy stać na weekend czy na czas, w którym się umówiliśmy, że chcemy postać.
Chyba ty!
No dobra, ja. Zdarzyło mi się w ten weekend, zdarzy mi się pewno jeszcze nie raz, że będę musiał stać na parkingu i robić pauzę. Dwudziestkę czwórkę w tym wypadku. No i dobra, zdarzy się, każdemu się może zdarzyć, ale najważniejsze jest to, żeby spedycja poinformowała nas o tym, że musimy stać. Dla przykładu, ja przyjechałem w sobotę wieczór na firmę i stał będę do poniedziałku. Trudno, ale nie chodzi tu o to wcale, że będę stał do tego poniedziałku. Chodzi tu o to, że będę stał do poniedziałku, ale będę wiedział o tym, że stoję do poniedziałku.
A jak świadomie przygotować? Stoisz na weekend, to szef musi zapłacić i koniec. Kasa się zgadza, można stać. Po co ja mam jechać, jak ja mogę stać?
Naprawdę? To jest twój problem? To jest twoja wycena? Nie sztuką jest stać na parkingu. Chodzi mi o to, że najważniejsze to jest podejść do tego tematu odpowiednio. Czyli jeżeli przygotujemy się mentalnie do tego, że będziemy stać, ja przynajmniej tak robię, przygotowuję się mentalnie, w sensie dostaję informację, że będę musiał stać do poniedziałku. I kiedy wiem, że będę musiał stać do poniedziałku, to zrobię sobie spacer, przejdę się po parku, być może będzie festyn sera czy innego dojenia krów. No dobra, ale do sedna, o co mi w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że nie jest ważne, czy jeździsz na diety, czy od kilometra, czy masz stałą pensję, czy może płacone z gwiazd i wróżone z księżyca. Sens jest taki, że nawet jeżeli mamy płacone na diety, to jeżeli jesteśmy zaskoczeni faktem, że musimy stać gdzieś przy granicy, czy pod jakąś firmą, w której będziemy czekać na rozładunek, to nawet jeżeli kasa się zgadza, to nie jest to dla nas miłe. Po prostu wolelibyśmy stać w domu. Wiemy przecież, że kierowca nie urodził się w samochodzie i musi ze sobą zabrać sto tysięcy różnych rzeczy. Typu bielizna, ubranie, jedzenie, czy nawet browar, żeby dobrze spędzić czas. Dlatego uważam, że bardzo ważną rzeczą jest, ażeby uprzedzić naszego pracodawcę, że jeżeli już musimy gdzieś stać, to nie ma problemu. Jednakże ważne, żeby nas najpierw o tym uprzedził. Kiedy wiemy, że będziemy stali w określonym miejscu, możemy sobie coś zaplanować. Pójść na spacer, zwiedzić coś, czy umówić się ze znajomymi na piwo, nawet stanąć sto kilometrów wcześniej, bo na danym parkingu jest super prysznic i ekstra żarcie. No i najważniejsze w tym wszystkim, to po prostu bezstresowo do tego wszystkiego podejść. Zadzwonić, powiedzieć, że nie będziemy na grilla czy na urodziny siostry i po prostu psychicznie się nastroić. Nasze zdrowie jest dużo ważniejsze od tego, czy będziemy na ten weekend na rozładunku, czy nie. Zbliżając się do sedna, stoisz i czekasz.
Nie warto się po prostu denerwować, bo niczego na dobrą sprawę nie zmienisz. Żadne zwalnianie się, zmiana firmy czy wypinanie ciągnika i wracanie samym ciągnikiem po złości do domu za dużo nie pomoże. Osobiście polecam po prostu uświadomić sobie, że tak wygląda nasza praca i nie zawsze auto jeździ bez przerwy. Czasami po prostu trzeba stanąć. Dobrze, jeżeli stoimy tylko kilka godzin. Gorzej, jeżeli stoimy dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć albo i dłużej. Niestety, czasami zdarza się, że faktycznie musimy stać. Zwracam się teraz głównie do młodych kierowców. Praca jako kierowca pojazdu ciężarowego to nie zawsze zwiedzanie widoczków i miłe rozmowy na parkingu. Czasami zdarza się po prostu, że musimy wykonać jakieś czynności, które nie są zbyt fajne. Między innymi jest to w dużej mierze oczekiwanie. Praca kierowcy często wiąże się z tym, że musimy stać i czekać na dyspozycję. Czasami kilka godzin, czasami kilka dni. Grunt to mieć tego świadomość i z tym was dzisiaj zostawiam. Pamiętajcie, że złość piękności szkodzi. A przede wszystkim szkodzi naszemu zdrowiu. Dzisiaj pojawił się też u mnie nowy bohater. Uważam jednak, że to dobry pomysł. Dajcie znać, co o tym sądzicie. To by było na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Cześć.